Siema, z tej strony Gruby Imbulator oraz Jaracz Bubu. Przywitaj się. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie, można powiedzieć, takie zestawy sylwestrowe składające się głównie z pirobajerów. Ja mam Kids Party od nowego importera ze Słowacji SR Pyro. Taki fajny zestawik, to będzie dopiero wprowadzany na nasz polski rynek, jeśli się okaże, że to są jakieś hity, a nie kity. Wszystko jest po czesku, nic nie ma po polsku, więc ciężko będzie mi coś wam tutaj wytłumaczyć, co jak. Jakiś kod produktu CLE 850 8500 Kids Party, kategoria F1 NEC 4, 4, 48,42 gramy neku. I tutaj wszystkie produkciki są, jakie tam są z tyłu opisane, jak to wygląda. La, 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 la. Niestety muszę się męczyć jeszcze z tą pseudonową kamerą, ale stara o wiele lepiej nagrywała i poszła do naprawy. Jak wróci, to wam oczywiście powiem. A ty, kaczorek, masz takie coś od Vivy. Też cena nieznana, bo to Viva, jak to Viva, jak Vivaki.
Vivaki.
Nie wiem, ile to kosztuje, ale pewnie znając Vivę, to około dwóch dyszek takie cudeńko kosztuje. Vivaki.
No. Neku ma ona 86,02 grama. Ma C. Tu wam od razu zrobić unboxing, czy...
Pokaż. Nie, pokaż, ja najpierw zrobię swojego unboxing.
Okej. Tu macie wypisane wszystkie.
Złapała ostrość?
Tak.
Złapała, dobra.
Produkty, jakie mamy w owym zestawie i zaraz je zaprezentuję.
Tak w pewnym momencie myślałem, że niewyraźnie wygląda.
I co, ja coś jeszcze powiedzieć? To powiedziałem tylko Neku i C.
Nie, dobra, to ja najpierw zrobię unboxing Kids Party, czyli zabawa dla dzieciaków.
Dobra.
No i tak naprawdę kategoria F1 to u nas są zimne ognie, więc zimne ognie każdy dzieciom daje i przypuszczam, że to F1 to głównie można dawać dzieciom. No zaraz zobaczymy, co tutaj jest takiego, bo jeśli sama nazwa mówi Kids Party, czyli można taki zestaw kupić dla dzieciaków na ogródek i niech się bawią, tylko rozważnych dzieciaków, które umieją się posługiwać zapalniczką, a nie podpali se łapy poparzy, nie? On na przykład dla takiej Martynki. Na pierwszy ogień idą nam tutaj jakieś, to się nazywa strobac. To są stroboskopy. Mamy tutaj aż 6 stroboskopików. Takie nieduże, fajne, małe stroboskopiki. Następnie mamy znów stroboskopec. Takie opakowanie. W środku mamy 6 sztuk. Łapie ostrość, ta kamera to jest strasznie dziwna. Strasznie dziwna jest. Jak nie jesteśmy różowe jak świnki, to ma problem z ostrością. Nie? Co tutaj jest w ogóle?
A to są takie o, stroboskopiki.
Ej, jakie śmieszne.
Takie tabletki błyskające, to w Polsce się czasami nazywa.
Aha.
No to tam odpalimy sobie po jednej, po dwie sztuki, bo teraz o 22 to jeszcze jest widno, ale zobaczymy. Tutaj mam, przypuszczam, że to są bączki jakieś, to jest tocak. Jakiś tocak. Przypuszczam, że to są jakieś małe bączki, bo wątpię, żeby dali petardy do takiego zestawu. Następnie mamy kuleczki. Kracklingowe prawdopodobnie, to są kuleczki kracklingowe. Praskolac, 8 sztuk. Takie kulki kracklingowe, to jest naprawdę dość fajne. No i na samym końcu coś, bez czego żadna impreza by się nie mogła obejść, czyli słynne polskie, no to są ze Słowacji cebulki.
Cebulaki.
Dobra, kaczorek, to ty rób unboxing wiwaków.
Dobra, robię wam teraz unboxing vivaki. Vivaki. Dobrze, więc otwieramy owy produkt. <laughs> Jak dryk!
Jasiu siedzi po drugiej stronie za kamerą i
W telefonie.
Nie, bo zdjęcie będę wstawiać. Oho.
rzuciłem cebulkę, a mu nad głowę buchła i dobrze, że telefonu nie wypuścił.
Wielki parę. Dobra.
I widzicie, taka mała bajera, ile radości.
Na początku mamy flash. I to są błyskające tabletki, czyli pewnie to samo.
Tak, F1. Pewnie tak samo będą nawet wyglądać, wiesz?
Już patrzymy. Flash, dokładnie wyglądają tak.
Tak samo. Mam nadzieję, że to wszystko widać, bo ja jakoś na tym wyświetlaczyku dziwnie siebie widzę, nie? Albo mi na oczy siada.
No, jasne, jestem, w końcu jestem biały.
Tak.
Zawsze możemy być tym białym.
Cebulki to zostawimy sobie. Coś z nich zrobimy.
Dobra. Więc, a tu mają nawet napisany nek. Ile mają całość? Ja mam...
Podobnie to wygląda, nie? 6 sztuk, pokaż z tej strony, z przodu.
Mhm. No 6.
Nie z tej.
6.
Dziwne. Dziwne.
Nawet okładka jest ta sama. Nazwa tylko inna.
No i tutaj tylko z tyłu tak jak są. Czyli przypuszczam, weź tam dalej, ja zobaczę, jaka fabryka to produkowała, wiesz?
Dobra.
Jeśli jest taka informacja.
Dalej mamy Power Fountain. Dostaliśmy 3 fontanny. Podejrzewam, że to są 3 fontanny. Tu
Chili Fireworks.
dostaliśmy 3 fontanny. Jedna ma 7 gram. No tak.
To te stroboskopki, może czeskie są lepsze, a czy słowackie. Ze Słowacji.
Zobaczymy. Dalej dostałem w zestawie tutaj bączki. Nazwa Flower Spinner. Dalej dostaliśmy Happy Disco. Happy Disco, czyli fontanna disco. Aha. To jest fontanna, ogarniasz? I to jest na disco.
Wiesz, że Flower Spinner to jest to samo co Coak? A Happy Disco to jest to samo co to? Stroback?
To będziemy mieli porównanie, ty.
Zobacz, tu nawet cebule są te same co tu.
No to akurat...
Ale psikus, uwierzcie mi, że ja pierwszy raz o tym się dowiedziałem. No, teraz wychodzi szydło z worka, ty. Zobacz, nie? No patrzcie, tutaj mamy Happy Disco, a tutaj jest stroboskop.
A tu to jest color fountain.
O.
Co to są te color fountain?
Happy Disco, disco, disco. Będziemy porównywać polskie od Vivy kontra.
O, jakie fajne mamy fontanny.
A to nie, tutaj tego już nie było. Tu mamy kuleczki. I tam też są kuleczki, tylko tam są kuleczki w opakowaniu.
Ale to samo.
To nie, tak samo są te same kuleczki.
To samo.
Czyli Viva daje bogatszy zestaw, bo daje te rurki i tam troszeczkę innych tych pirobajerów. Ten jest dość skromniejszy zestawik.
Czyli cebulaczki, pop, pop. A tu jest crackling ball i zobacz. Zobacz.
Tak, patrzcie. Cebule!
To bardzo. Podnoszę. Zobacz, masz crackling. Idealnie to samo. A tu mam też spinner, a to?
Kurde. Ty, ale wiesz...
O, to nie są te. Tu są te spinerki takie.
Spinerki. Ale wiesz, co jest najlepsze?
Najlepsze na lód. Te bączki takie są, te spinerki.
Ale wiesz, co jest w kaczorku najlepsze?
Tak?
Że to jest zestaw od Vivy. Wygląda on tak, nie? Viva, Vivaki, Viva, producent Viva. To dlaczego tutaj jest Black Scorpion? Patrzcie.
Może by kupili.
To jest Black Scorpion, nie, to aż tak ostrości nie złapie. Jest Black Scorpion, a powinna być Viva. Bo zobacz, tutaj biorąc cebulki ze Słowacji, a od Vivy, powinniśmy mieć logo Vivy, a tu jest Black Scorpion, a tu jest ze Słowacji. No właśnie, dobre czary z mleka.
Dosłownie czary z mleka. Tylko tutaj mamy no te fontanienki i te duże fontanienki, no i te świderki. No ale porównamy, zobaczymy, czy jeden ciort. Tylko szkoda, że cen nie znam. Zobaczymy, czy jeden ciort, czy przypadkiem może słowackie będą lepsze.
To nie pisze rok.
Chyba że polskie będą lepsze. No zobaczymy.
Jak tu nie ma roku produkcji.
Dobranoc.
Nie ma tu roku produkcji, a tu jest z 18. A tu nie.
2018, a czeskie numer produkcji albo jest 2000, jest 2018, 4, 4.
Aha.
Tak, to też jest 2018 roku.
Aha, to i tak pisze.
Więc kochani, spakuj kaczorku to, ja spakuję to, więc nie będziemy przeciągać, jest jeszcze w miarę dość widno, więc zaczniemy sobie najpierw od kracklingowych. Wszystkiego jest... Nie jest jeszcze ciemno, bo środek lata i późno się ciemno się robi na pewno późno. Można było chociaż po 22 to odpalać, bo tu nie będzie hukowego. Ale chodzi o sam fakt, że komary nas zżynają i to dość zdrowo, dlatego tak siedzimy co chwilę i i tak siedzimy i Chciałem znów cebulą rzucić w jaszczura, bo se zdjęcia robi, ale w telefonie mnie widzi i cały plan misterny pójdzie. No, a więc kochani, nie będziemy przeciągać, bo pewnie no, gruby przeciąga, żeby więcej reklam dowalić. No przy okazji możecie tam, o co za jakąś tam, wiecie, obejrzeć, nie? Grubemu wtedy kałdun rośnie. Pozdrawiam was serdecznie i zapraszam do oglądania. A więc kochani, dzisiaj wraz z Kaczorem, gruby impulator. Tu mamy taką ładną etykietkę, zobaczcie, Jaszczur mi zasponsorował. Bogactwo, jestem gruby, bo mnie stać. Polecam kupić każdemu, kto się nie wstydzi swojego ciała i swojej krągłości. Kto uważa, że jest grubym misiem, to jest fajnie. No, oczywiście nie do takiego stopnia, że ani gdzie jest ptaszek, nie? Jaszczur się kameruje, chyba Jaszczura będziemy częściej brać, żeby uczył się kamerować chłopak, a my będziemy sobie wspólnie wreszcie nagrywać. No i piona, kaczor, stary dziku i odpalamy. Co nabierzemy na pierwszy ogień? Weźmiemy może, ja biorę, ja dzisiaj jestem Słowacją, kaczor jest Polską. Weźmiemy te błyskające kuleczki, tableteczki, ja rzucę jedną, ty rzuć drugą. Słowacka szybsza, dynamiczna, Polska wolniejsza. Ja się nawet na to nie patrzę. O, teraz Polska się rozkręciła. Identycznie bym powiedział, nie?
Tak, tylko że jakby powiedzieć, każda zadziała na odwrót.
Trochę nadymiły.
Ta na początku szybko, wolno, a ta wolno i na koniec szybko.
Powiem tak, z tych słowackich kuleczek ląd wypada, więc ja nie będę tym rzucał, bo wypada ląd. Więc zrobię to w taki sposób. Dla bezpieczeństwa. No i zobaczymy. Będzie kabum? No niestety. Pamiętajcie, nigdy nie zbliżajcie się do takiego niewypału. Minimum 15 minut. Szczerze...
Dobra, ja podpalę swój.
Czekaj, jeszcze jednego podpalę.
Dobra.
Wow, fajny.
No, dobra, kaczor.
Powiem ci, bardzo fajna.
Tylko komary najgorsze.
Ty mi się to nie przejmuj, zaraz dymku będzie sporo to. No właśnie, to jest problem zapalniczki. To jest problem właśnie zapalniczek. No. Kuleczki, bardzo fajne. Teraz lecimy sobie ze stroboskopikami. U ciebie to będzie happy coś tam.
To jest stroboskop?
Tak.
Nie, to jest fontanna.
To jest, tamto, tamto. To tamto będzie.
Tu mam... O nie, bączek to są.
Tamto!
Mhm.
Zobacz. To możesz, no daj, to odpalę twojego. A na szczura, no dwie kamery nagrywa. Jesteśmy jak dzieci kukurydzy. Był kiedyś taki film. Widziałeś to? Stroboskop z cracklingiem. Tego jeszcze nie grali. Bardzo fajnie. I przed wybuchem... Ano, ślepie. Dobra, teraz bierzemy sobie bączki. Bączki. Jaszczur, ty może skup się na nagrywaniu, a nie w telefonie z dupami sobie piszesz.
Nagrywam.
Ten od Polski. Coś...
O, widziałeś teraz coś tam.
O, o.
No i zobaczymy teraz bączek, ostatni pirobajer ze Słowacji. Taki.
A teraz z Polszy.
Dawaj, z Polszy. Dobrze, to jest kukurydza. To jest pewność, że chociaż nic się nie zapali, bo jakby było zboże, byśmy na pewno tu nie odpalali pirotechniki.
No.
I już by zboże spłonęło. No i dobra, to byłoby na tyle, jeśli chodzi o Słowację. Teraz lecimy z resztą rzeczy z Polski od Wiwiaków, Wiwy, to się nazywa Viviaki, dawaj kaczorek.
Testujemy kolor fontann, takie małe fontanienki.
Zamknij sobie okno tamto od kierowcy, bo tamtędy ci wpada. A ty no tak cygan w tym samochodzie siedzisz. Dzisiaj żeśmy tak strzelali z kaczorem. Odcinek. Jak wysadzaliśmy telewizor kaczora, że policja lata helikopterem. Jesteśmy poszukiwani. O, czerwony.
Ten czerwony.
Tamten to ładnie wali, a ten czerwony tak jakoś słabiutko.
Coś nie może tak.
No dłużej faktycznie się pali, ale nie podchodź, bo może ma jakiś efekt taki uboczny wybuchu albo coś.
Ale nie.
Ale dobra, co tam dalej mamy?
Znaczy to są chyba różne kolory.
Tak, różne kolory są. To dawaj kolejnego, a ja sobie w międzyczasie odpalę sobie tę kulkę.
No i dobra, leci teraz był niebieski.
A z tej nie odpada, czyli ta kulka była pusta. Ta musiała być pusta, wiesz? I faktycznie była pusta. Ty, pusta była.
O, crackling, delikatny. Go, go, Power Rangers!
Let's.
I zgasł. Nie, nie zgasł. Przypomina mi to Pokemony. Jak ktoś grał kiedyś Pokemon albo oglądaliście, tam Ash Ketchum podpalał, znaczy no nie podpalał, tylko robił tak. Go, go, Power Rangers! Ty, ale Power Rangers nie był w Pokemonach. Ale tak się zawsze śpiewało. Co tam, kaczorku, dalej masz?
Teraz mam...
Ty, a może jak Fred Flintstone, jak on rzucał tymi kulami, takim wiesz, jak taka kula do kręgli. Takie kulki kracklingowe, nie są zbytnio przypowe, więc chyba sąsiedzi nie powinni dupy pruć, że straszymy zwierzęta, czy cokolwiek. Teraz od Karaczek odpala to coś wielkiego. Mam nadzieję, Jasiu, że ładnie nagrywasz.
Tylko te komary.
Komarami to się nie przejmuj.
Wygryzą.
Nie no, ładniej wszystko idzie. W trybie automatu. Ty, jak na takie małe bajerę. O! Multikolor wali, ty. Powiem ci, bardzo fajne.
Co, wszystkie trzy?
Dawaj wszystkie trzy. A ja w międzyczasie. Będzie coś? Nie.
Jezu.
Kaczorek tam się przygotowuje, tam dodali gdzieś jakiegoś filma, kręcą akcji.
Dobra.
A tutaj kiedyś żeśmy odpalali bazukę pod garnkiem. Znaczy bazukę na ziemi też odpalaliśmy. Tutaj była bazuka na ziemi. Bo pod garnkiem była w innym miejscu. O! O, ale wysoko! To była fontanna, to jest wulkan. Powolniej się rozkręca. I ta po prawej była kozak, ta po lewej 2 na 10. Kaczorek, tam coś jeszcze masz, mordeczko? A ja sobie rzucę. Fajnie można tym zakręcić, tylko zostawia dużo śmieci, bo to jest plastikowe i później leżą takie plastikowe cyple i w tym jest cały problem, że no potem te cyple trzeba je niestety pozbierać, bo plastik ulega bardzo długiej biodegradacji, no chyba że rzucacie w trawę i trawa się spali. Pozdro dla Zbuczyny.
I patyczkę trzeba gościć.
Co tam, kaczorku, zarzuciłeś? Czekaj, tam masz jeszcze te kręcące się. Bądź. Zaraz to ten bączek kręcący się? Nie, to nie jest to.
Tu mamy.
Miałeś takie kręcące, nie.
No tu są bączki. Całe powolnie.
Nie ten. Były... O, jeszcze to! Kamelina!
A, to, no!
Mamy jeszcze popelinę, kochani, mamy jeszcze popelinę. Znaczy to się nazywa camelina. Ale może być i popelina. Zobacz, ale tego mamy. Kaczorku, weź sobie parę sztuk. Masz parę sztuken. I teraz zobaczymy jeszcze tą popelinę od Lidlaków. Akurat tutaj mamy betonik. Rzucimy. Do góry nogami leży, ale no taki na zasadzie lądu. Ląd się szybko pali i się kręci. Taki
Gdzie mi je dałeś?
Położyłem ci tam w pudełeczku. Tam, o tak.
Aha.
Taki powiem wam, jeśli miałbym wybierać między Vivą a tym drugim importerem, wybrałbym Vivę, bo dają troszeczkę więcej tych pirobajerów do zabawy. Bezpieczne to jest, tylko trzeba uważać na stroboskopy te większe, bo mają crackling i one w pewnym czasie zaczynają tam sobie trzaskać, więc trzeba uważać, ale przypuszczam, że dzieciaki w wieku już 12 lat pod nadzorem osób dorosłych mogą jak najbardziej się takim zestawem bawić. Tylko dobra rada, drogie dzieci, bo pewnie i dużo mi dzieciaków ogląda, żeby nie było, że gruby daje zły przykład, że my sobie odpalamy i rzucamy. Tak, przede wszystkim dzieci nie róbcie. Dorośli też, w szczególności pod wpływem alkoholu. Dobra rada, jak najlepiej bezpiecznie. Przede wszystkim, jak widzicie, pirotechnika się pali, nie chodzicie, nie tańczycie, nie tupiecie, tak nie robicie. Brońcie Boże, bo może się komuś krzywda stać, możecie się poparzyć, możecie się zapalić, jeśli chodzicie w jakichś oktalionach. Jak prawidłowo powinniście odpalać? Muszę was uczyć tego, bo my z kaczorem i ze szpachlą najczęściej źle to robimy, ale od czasu do czasu musimy wam pokazać, jak powinniśmy prawidłowo to robić. Prawidłowy sposób podpalania. Kładziemy pirotechnikę na płaskim, niepalnym podłożu, niepalnym, bo jeśli położymy gdzieś w trawie suchej, możemy wywołać pożar. I w taki oto piękny sposób odpalamy i się po prostu oddalamy na bezpieczną odległość. I tylko tyle. I tylko tyle. Jeśli pirotechnika się nie zapali, odczekujemy 15 minut i utylizujemy ją w wodzie. Nie popełniamy przede wszystkim takiego błędu, jak ja teraz zrobię. Stoi tam kaczor, bo obok niego jest dużo pirotechniki. Podpalam i rzucam. Mogę spowodować to, że pirotechnika, przy której jest kaczorek, może się zapalić i może dojść do nieszczęścia. To jest pierwsza sprawa. Kaczor, chodź tu bliżej. Chodź tu bliżej. Druga sprawa. Nie odpalamy na patelnię. Nie rzucamy w ludzi pirotechniką ani pod nogi. Możemy zrobić komuś krzywdę. Dla nas fajny prank, ha, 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 rzuciłem mu pod nogi. Ale co będzie, jak się chłopakowi krzywda stanie, wtedy już nam nie będzie do śmiechu, a tym bardziej jemu.
Ja bym przypadkowo nie zobaczył, stanął.
Więc to tyle o... Więc to tyle, ty tam jakiś dym jest, widzisz nad tą łąką? Widzisz?
O.
Więc to jest tyle, jeśli chodzi o bezpieczną lekcję, jak powinniśmy odpalać. A teraz kaczorkiem już tak sobie na luzie to tam jakoś poodpalam. Ze względu na to, że tu nie ma żadnych petard, to tylko tak będziemy sobie odpalać i rzucać. Tylko nie rzucaj jaszczurka. A, jeśli miałbym wybierać, wypada lepiej Viva, ale nie znam cen, bo jeśli wyjdzie, że na przykład zestaw Lidlaki będzie kosztował 20 zł, a zestaw ze Słowacji będzie kosztował 10 zł, wtedy będzie fajny wybór, bo można wziąć sobie tańszy zestaw, gdzie jest mniej, albo można kupić sobie droższy zestaw, gdzie mamy więcej pirobajerów. To wszystko od was zależy, no i to zależy od ceny. Ja sobie podpalam kaczorku stroboskopy. Quick. Jeszcze pomyślą ludzie, że tutaj jakiś samolot ma lądować. Nie?
Jak na dyskotece. U Jarosława.
<laughs>
Powiem wam, że dawno nie bawiłem się takimi pirobajerami, aż człowiekowi brakuje. Zawsze mocna, głośna pirotechnika, a czasami aż tak fajnie sobie coś pójść, odpalić takiego delikatnego. Nie przypałowego, nie? A jeśli chodzi o cebulki... O! Kiedy ty żeś go rzucił?
No.
A. Jeszcze jedna złota lekcja i zasada, droga młodzieży. Najczęściej popełniany błąd, bo chcemy, żeby pirotechnika w powietrzu wybuchła. Czyli nigdy nie robimy tak. Odpalamy i trzymamy do samego końca i rzucamy, żeby to wyszło fajnie, efektownie. To był bączek. Gdyby coś poszło nie tak, poparzyłby mi łapy. Gdyby to petarda, mógłbym stracić paluchy. Ty, helikopter leci. Może to ten psiarski. Zoomuj, zoomuj! Helikopter.
No.
A co to, jak nie helikopter? Może i psiarski. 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 Ja już ręką. Cały dzień dzisiaj tu lata. Dziwne, nie?
Mm.
Więc to tyle, jeśli chodzi o bezpieczne strzelanie, jak powinniśmy odpalać. Na patelnię? Na patelnię.
Na patelnię? Ło.
Na patelnię. No i dobra, mnie to już byłoby wszystko. Cebulki zostawiam mojej córce dwuletniej, bo odkryła nową zajawkę, bierze cebulki i rzuca. Tylko potem powiedziałem, że kaczorek będzie sprzątał te cebulki.
<laughs>
Jako chrzestny.
No tak.
Jako chrzestny. To jest ciężko, bo nie widać tego. O, kaczorek takie, powiem wam, fajne. Dawno nie bawiłem się takimi fajnymi pirobajerami, naprawdę.
A te wątki otwierać?
Tak, otwórz. Może zrobimy z nich kolorowe słoneczko, wiesz? Zrobimy kolorowe słoneczko, ja już tutaj ogarnę, troszeczkę posprzątam. O, i to masz. Nie, słoneczko dawaj zrobimy. Jaszczur, kameruj. Jaszczur kameruje. Mam nadzieję, że Jaszczurowi dobrze idzie kamerowanie.
Byłoby lepiej, jakby te komary tak nie cięły.
Komarami to się nie przejmij.
<laughs>
Jaszczur, płakałeś, że nikt na ciebie nie leci. Pamiętaj, że komary to są komarzyce tak naprawdę.
A dziękuję za takie zainteresowanie.
To komarzyce na
To ja wolę być kawalerem.
Ach, kurde.
Głupi jestem młody, po co mi te schody, to przede mną moje, nawet sam się boję, kawalerskie życie.
Gardzisz? Jak na fiksie jakieś, jak na dyskotece, nie? Jazda, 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 jazda. Przeskoczyłbym nad tym, ale ty, patrz, oni wracają. To może faktycznie, a dlatego ten dym jest, bo oni wracają. O.
Uderzył i zmienił kolor.
Dobra. Więc to było na tyle. Jeśli wam się odcinek spodobał, pamiętajcie, zostawcie łapę w górę. Im więcej łapek w górę, to znaczy, że wam się filmy spodobały. I wtedy więcej nagrywamy dla was filmów z kaczorem. To jest pierwsze primo kusztimo. Subskrypcja, jeśli jesteście nowymi osobami, warto zostawić, bo ten kanał cały czas idzie w górę, a nie porównie, ani w dół.
Mile widziane.
Zapraszamy was do Pirohita, naszego sklepu z pirotechniką. Machony projekty, czyli to, co robi ten pan, co kameruje. Machony 6x9. Machony, dlaczego 6x9 się nazwałeś? Może dlatego, że Machony było zajęte, a 6x9 łatwo zapamiętać?
I to w dodatku ulubiona pozycja z życia Machonego.
Z Wiedźmina. To jest pozycja ulubiona z Wiedźmina.
Nie pytajcie o szczegóły. <laughs>
Tak, i my się z wami żegnamy, życzymy wam, jak to jest w dzień, miłego dnia, czegokolwiek tam. No i jak pamiętajcie, jak obejrzycie taką jedną soczystą reklamę dla grubego.
No.
Brzuszek będzie rósł.
Nie róbcie jak ja tych błędów, bo ja pomijam reklamy.
A zrób jak Kazik.
Jak Kazik?
Zrób jak...
Nie, żartuję.
No nasz Kazik.
Tak. I teraz taka anegdotka. Przyjechał Kazik do mnie. Bym powiedział po angielsku, jaką ma ksywę, ale YouTube bardziej reaguje na angielskie przekleństwa niż na polskie, więc nazywa się Fish Fu. I cztery kropeczki. Kazik wchodzi do pokoju, widzi Martynkę i robi tak. I tym pięknym akcentem kończymy, więc trzymajcie się ciepło i na razie.